Jezus powiedział do swoich uczniów: słyszeliście, że powiedziano: nie cudzołóż. A ja wam powiadam, każdy, kto pożądliwie patrzy na kobietę, już się w swoim sercu dopuścił z nią cudzołóstwa. Jezus troszczy się o nasze zbawienie i pokazuje, że cała rzecz tak naprawdę jest zawarta w naszym sercu. Nasze zbawienie jest w naszym sercu. To słowo jest mocne, bo pokazuje, że czyny są ważne. Są tacy, którzy mówią, że nie z czynów jesteśmy zbawiani, bo to prawda, ale za tym, że Jezus nas zbawia. Natomiast w tym słowie Jezus mówi, że czyny są ważne, bo jeżeli nasze czyny są złe, to, to kolejna rzecz, którą niektórzy dzisiaj próbują wyrugować i wyrzucić, że istnieje piekło. A Jezus mówi bardzo radykalnie, do tego stopnia, że nawet mówi, lepiej tobie wydłubać oko, jeżeli jest powodem do grzechu, niż masz iść do piekła. Lepiej jest dla ciebie, mówi Jezus, gdy zginie jeden z twoich członków, niż żeby całe twoje ciało miało być wrzucone do piekła. I nie można tego sobie tak lekko zlekceważyć właśnie, bo ktoś zapewnia, że no to tak, to taka przenośnia, albo jeszcze jakoś tam inaczej tłumaczy i że nie przejmuj się, piekła nie ma. Natomiast Jezus za chwilę mówi, że lepiej dla ciebie, gdy zginie jeden z twoich członków, niż całe twoje ciało miało iść do piekła. To wcześniej mówił o oku, a teraz mówi o ręce. Jeśli prawa twoja ręka jest ci powodem do grzechu, odetnij ją i odrzuć od siebie. Do tego stopnia to słowo jest radykalne. Czyli nasze uczynki są bardzo ważne. Ale Jezus zwraca uwagę, że te uczynki biorą się z naszego serca. Dlatego tak ważne jest, żebyśmy dbali o nasze myśli. A jak dbać o nie? Nie oglądać głupich filmów, nie oglądać filmów niewłaściwych, książki, prasa, bardzo wiele rzeczy, czyli to, co wpuścimy do naszego do umysłu, do naszej głowy, tam zostaje i pracuje i wpływa na nas. Więc idąc za tym słowem, lepiej z tego wszystkiego zrezygnować. I czemu Jezus dwukrotnie w tym słowie krótkim mówi o piekle, żeby nas straszyć? Nie, oczywiście, że nie. Robi to w trosce o nasze zbawienie, bo właśnie chce, żebyśmy uniknęli tego losu. Czyli pokazuje, że jest taka rzeczywistość straszna, przerażająca i sami decydujemy, co wybierzemy. Jezus tutaj nie przekonuje, krótko mówi: słyszeliście, że powiedziano, a ja wam powiadam. Więc wybierajmy dobrze i niech ci Pan błogosławi.